To nie jest żart, naprawdę kończę z nagrywaniem na tym kanale. A w tym filmie wytłumaczę, dlaczego podjąłem taką decyzję. Bez zbędnego przedłużania, zaczynajmy. A więc jednak zanim zacznę, to nie będę jakoś dużo montował, bo chcę szybko wstawić ten filmik. Również chciałbym podziękować każdemu, kto oglądał moje filmy i mnie subskrybował. I ogólnie każdemu, kto mnie wspierał przez te 6 miesięcy. Naprawdę to doceniam. Również dziękuję bardzo za wyświetlenia pod moimi filmikami. Nigdy się nie spodziewałem, że jakikolwiek z moich filmików dobije ponad 100 tysięcy wyświetleń. A więc przestaję nagrywać, ponieważ nie mam czasu. Teraz chodzę do szkoły branżowej i zawsze jak wracam do domu z tej szkoły, to ja zawsze jestem zmęczony. Tak samo na praktykach. Również przychodzę zmęczony i bez sił na nagrywanie filmików. I po prostu nie jestem w stanie ich nagrywać. Nie mam na to energii. Również chciałbym zaznaczyć, że nie odchodzę dlatego, że ta faza na Brawl Stars się skończyła i że moje filmiki zdobywały o wiele mniej wyświetleń. Ja wiedziałem, że to się stanie, prędzej czy później, ale i tak chciałem dalej nagrywać. Jeszcze raz dziękuję każdemu za wsparcie. Mam nadzieję, że wszystko u was dobrze. A ja się będę żegnał. Cześć.